Witam Państwa, przed mikrofonem Andrzej Dańczyszyn. Zapraszam do wysłuchania kolejnej audycji z cyklu
Portrety podkarpackich gmin.
Dzisiaj kontynuujemy zwiedzanie Podkarpacia, podkarpackich miasteczek i gmin tropem właśnie C O P-u. Dwa tygodnie temu odwiedziłem Nową Dębę, natomiast w dzisiejszą niedzielę zawitaliśmy do Nowej Sarzyny. To oczywiście też dziecko, tak można powiedzieć, copowskie. A pana burmistrza miasta i gminy Nowa Sarzyna, pana Andrzeja Rychla, spotkaliśmy jak właśnie, no może wrócił z objazdu po gminie czy po mieście, bo właśnie wysiadł przed chwilą z samochodu. Stoimy przed urzędem miasta i gminy w Nowej Sarzynie, bardzo okazałym zresztą. Nie za duży to budynek, jak dla takiej władzy, panie burmistrzu?
No, budynek jest dosyć duży, ale on tam spełnia kilka funkcji. Jest również poczta, bank.
Ja powiedziałem, że Nowa Sarzyna to dziecko C O P-u. O historii tej Nowej Sarzyny i Sarzyny, bo to też jest przecież wieś właściwie już tuż przy, przy mieście, to opowiemy osobno. Natomiast z panem chciałbym porozmawiać na temat kondycji miasta i gminy, jak się żyje mieszkańcom, z czego żyją. Kiedyś Nowa Sarzyna no, kojarzyła się głównie właśnie z zakładami chemicznymi, prawda?
Zakłady chemiczne Ciech Sarzyna obecnie są największym pracodawcą na tym terenie i największą firmą. Nawet jakbyśmy popatrzyli na nasz herb, to właśnie dwie kolby chemiczne w tym herbie symbolizują ten odwieczny związek miasta i jego rozwój z przemysłem chemicznym. Tylko też właśnie gmina Nowa Sarzyna to można powiedzieć, że połączenie takiej tradycji z nowoczesnością. Z jednej strony właśnie wiklina, zespoły folklorystyczne, taka tradycja, ale z drugiej strony to nowoczesna chemia.
W herbie również azalia.
Jedyne naturalne stanowisko azalii pontyjskiej na terenie Polski i to jest też właśnie w herbie i to jest taki symbol rozpoznawalny dla gminy Nowa Sarzyna. Na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi na przykład o infrastrukturę drogową, którą bardzo mocno żeśmy ostatnio rozbudowali, ponad siedemdziesiąt kilometrów dróg. Chciałem powiedzieć właśnie o jednym projekcie, który jest szczególnie, myślę, ważny dla mieszkańców. To są odnawialne źródła energii. To jest projekt parasolowy, w którym uczestniczy ponad dziewięćset sześćdziesiąt gospodarstw. Jego wartość to ponad dwanaście milionów złotych. Jeżeli chodzi o kanalizację, to jesteśmy na etapie kończenia skanalizowania gminy i myślę, że w tej kadencji to zamkniemy. Gmina to jest jedenaście sołectw i, i miasto Nowa Sarzyna, gdzie mieszka około sześć tysięcy ludzi. Ogólnie na naszym terenie jest dwadzieścia dwa tysiące zamieszkałych osób. Jest to jedna z większych gmin. Więcej się rodzi nam mieszkańców niż umiera. Oczywiście jest ten problem migracji, natomiast tak jak pan powiedział, są też te powroty i to widać też w szkołach. Głównie w okoliczne miejscowości powstają nowe domy, rozwijają się. Trochę większy problem jest na terenie miasta, ale Patrząc całościowo na gminę, ta demografia jest dla nas korzystna.
Dziękuję bardzo. Pan Andrzej Rychel, burmistrz miasta i gminy Nowa Sarzyna. Pan Andrzej Kusiak jest dyrektorem zespołu szkół w Nowej Sarzynie. Proszę pana, to szkoła niedawno powołana.
Ze szkoły podstawowej imienia Marii Skłodowskiej-Curie oraz pierwszego liceum ogólnokształcącego w Nowej Sarzynie powstał zespół szkół. Zespół szkół, który w tym roku wychodzi z nową ofertą dla uczniów klas trzecich gimnazjum i dla klas ósmych.
Co to za oferta?
Próbujemy reaktywować klasę chemiczną w Sarzynie. Kiedyś Nowa Sarzyna słynęła z chemii.
No, ja sądzę, że dzisiaj to pozostało.
Tak, do dzisiaj mamy zakłady chemiczne, które są naszym partnerem i wspólnie z zakładami chemicznymi Ciech Sarzyna oraz Politechniką Rzeszowską otwieramy klasę chemiczną, klasą pod patronatem Ciech, w której to przyszli uczniowie będą mogli zdobywać odpowiednie wykształcenie chemiczne.
Z tego, co wiem, to pan jakoś osobiście jest zaangażowany też no, w rekreację, w sport.
W Nowej Sarzynie działa oddział P T T K u, który ma prawie już sześćdziesiąt lat. Mamy też klub turystyczny Przygoda, który ma dwanaście lat i ten klub wspólnie z oddziałem P T T K u w Nowej Sarzynie organizuje tutaj imprezę na orientację, czy to marsze, czy to biegi na orientację. Wspólnie tutaj z burmistrzem zrobiliśmy taką trasę, która od pięciu lat działa. Był taki projekt Gmina Nowa Sarzyna z mapą i kompasem i do dzisiaj tu różne instytucje, różne grupy przyjeżdżają do Nowej Sarzyny i startują w pobliskim lesie Budzyń, gdzie jest taka stała trasa, są stałe punkty kontrolne. W najbliższym czasie planujemy kolejne zawody. Już dzisiaj mogę zaprosić wszystkich. dziewiętnastego maja jest Światowy Dzień Orienteeringu. Na stronie World Orienteering Day można się zgłosić, gdzie u nas dziewiętnastego maja od dziesiątej do czternastej w naszym zespole szkół będzie przygotowana specjalna trasa dla wszystkich bezpłatnie. Podpowiem, że impreza jest wsparta przez Związek Orientacji Sportowej i Ministerstwo Sportu i Turystyki. Także zapraszam wszystkich od małych dzieci, od przedszkolaków, poprzez całe rodziny, poprzez starszych, którzy chcą trochę pogłówkować z mapą i troszeczkę też aktywnie spędzić czas do takiej rywalizacji u nas w zespole szkół w Nowej Sarzynie.
Dziękuję bardzo. Pan Andrzej Kusiak, dyrektor zespołu szkół w Nowej Sarzynie. Kreśląc, malując radiowo portret miasta i gminy Nowa Sarzyna, udaliśmy się w plener tak zwany i siedzimy tu sobie z panem Januszem Motyką na takim molo, no troszkę może krótszym niż molo sopockie, ale namiastka jest wokół nas przepiękna tafla takiego stawu, ptaszki pięknie śpiewają i będziemy teraz mówić o historii tego terenu, także o ciekawostkach przyrodniczych, których jest tu sporo. Zabytków raczej mniej, natomiast tak jak każda Mała ojczyzna, również i teren Nowej Sarzyny i całej gminy ma swoją historię. No, pan Janusz zna ją bardzo dobrze.
Jeżeli chodzi o tak zwane atrakcje turystyczne, te powszechnie znane pałace, zamki, jakieś słynne świątynie, nie mamy tego.
Ale tutaj jadąc, cofnął się pan w historii gdzieś o prawie trzysta lat i mówi: o, widzi pan, tutaj było olbrzymie jezioro kiedyś, ten nasyp to jest sztuczny, sześć mostów, prawda? Taka, taka ciekawostka też związana z tą geologią.
Rzeczywiście ewenement chyba w skali Podkarpacia, że miejscowość przecież niewielka ma sześć pięknych mostów. Są trzy mosty kolejowe i trzy mosty drogowe. Rozpiętość od dziewiętnastego do dwudziestego wieku. Miejscowość Nowa Sarzyna.
Właściwie historia tej miejscowości zaczęła się tak na dobre, podobnie jak Nowej Dęby, czy na przykład Stalowej Woli, tuż przed drugą wojną światową, czyli dziecko C O P u.
Tak, zdecydowanie. Jeżeli chodzi o historię okolicznych wiosek, rzeczywiście są tu wioski sięgające czasów średniowiecza, ale jeśli chodzi o miejscowość Nową Sarzynę, jest to to, co pan redaktor powiedział, zdecydowanie dziecko C O P u. W trzydziestym siódmym roku zaczęto budowę, w trzydziestym dziewiątym praktycznie, kiedy już fabryka była i, i osiedle oddane pod klucz, nastąpił najazd niemiecki i wszystko zostało zatrzymane. W pięćdziesiątym czwartym roku znowu ruszyła produkcja w dawnej fabryce copowskiej. Powstało miasto Nowa Sarzyna.
Pan się też zajmuje pisaniem różnych publikacji, przecież też pan był dziennikarzem, pracował w nowinach przez jakiś czas w Dzienniku Polskim. No i nadal, że tak powiem, chce pan publikować te teksty związane właśnie z tą małą ojczyzną.
Jest tu masę ciekawych rzeczy jeszcze do odkrycia i chciałbym poświęcić jeszcze kolejne lata na odkrywanie tych historii.
Pan Wincenty Parzyra jest rzeźbiarzem.
Moja rzeźba, Chrystus na krzyżu, znajduje się w Rzymie. Została ofiarowana przez Związek Solidarność Region Rzeszowski, kiedy pojechali zaprosić Ojca Świętego do Rzeszowa, żeby przyjechał. Moje rzeźby są na całym świecie. I w, w Częstochowie Amerykańskiej jest krzyżyk, i w Częstochowie na Jasnej Górze w kaplicy, i w Afryce są rzeźby moje, a to jest moja pasja.
A teraz, proszę państwa, wątek na portrecie miasta i gminy Nowa Sarzyna związany ze sportem. Pan Jan Sum.
Moja działalność, działalność takich innych społeczników to polega na tym, żeby zagospodarować czas dzieciom i młodzieży, a przy okazji no, osiągamy jakieś tam sukcesy sportowe.
Ja tutaj słyszałem, że kolarstwo.
Zdobywają medale na Mistrzostwach Polski. Warto wspomnieć o Malwinie Mul z Azalii Brzoza Królewska, dwukrotna mistrzyni Polski w kolarstwie przełajowym. Poza tym mamy Tenis stołowy z Arki Łętownia, gdzie zawodnicy zdobywali medale Mistrzostw Polski, liczne medale Mistrzostw Województwa i jednocześnie Nowa Sarzyna stała się takim centrum rozgrywek wojewódzkich w tenisie stołowym. Większość turniejów wojewódzkich odbywa się na obiektach Mosiru Nowa Sarzyna.
Pan Bogusław Rupp odpowiedzialny jest z kolei za działalność kulturalną na terenie miasta i gminy Nowa Sarzyna. Jest dyrektorem miejscowego ośrodka kultury.
Środowisko miejsko-wiejskie ma inne wymagania jak środowisko typowo wiejskie. Mamy kino, mamy możliwość robienia większych imprez, ponieważ mamy salę widowiskową na około trzysta pięćdziesiąt miejsc. Staramy się po prostu wyjść z ofertą zarówno do placówek wiejskich, z ofertą, która kultywuje kulturę ludową, jak i w mieście po prostu staramy się zaszczepić nieco kultury wysokiej, czyli staramy się sprowadzić wykonawców, którzy dają koncerty, powiedzmy, muzyki klasycznej, czy elementy jazzu, czy muzykę rozrywkową. Główna impreza to przede wszystkim Dni Miasta, gdzie przychodzą masy, masy ludzi. W tym roku mamy no, diwę polskiej muzyki Marylę Rodowicz. trzynastego czternastego lipca, od razu zapraszam wszystkich. <laughs>
Ale tu rozmawiamy na tym terenie, gdzie króluje azalia i zauważyłem tu dni kwitnącej azalii też, dziewiętnastego maja.
Staram się utrafić w okres, kiedy kwitnie azalia. Prawdopodobnie już dziewiętnastego będą resztki kwiatu, ale w tej chwili o, za, zaraz pójdziemy i zobaczymy po prostu, jak, jak ona kwitnie i przyciąga tu mnóstwo turystów. W tej chwili mamy tutaj za, za plecami gości na przykład i z Krakowa, i przyjeżdżają z różnych stron, po prostu z całej Polski, żeby zobaczyć ten unikatowy rezerwat przyrody.
Pan Bogusław Rupp, dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Nowej Sarzynie. Stoimy przed no, prawdziwą dumą przyrodniczą tego terenu, tej gminy, przed stanowiskiem azalii pontyjskiej, słynnej w całej Polsce, nie tylko w Polsce. Znowu wracam do rozmowy z Januszem Motyką.
Jedyne naturalne stanowisko azalii pontyjskiej. Miejscowa legenda łączy to z najazdem tatarskim. Tatarzy wieźli z sobą obrok i przy karmieniu obrok wymieszany był z nasionami tejże azalii. Karmiąc konie, oczywiście rozrzucili te nasiona i te nasiona tu wykiełkowały i stąd mamy stanowisko. Jest to najmniejszy rezerwat florystyczny w Polsce, liczy dziesięć ar, a jego prawdziwa proweniencja jest równie ciekawa. Być może chcielibyśmy, żeby to Tatarzy <laughs> być może wypoczywali tu w czasie najazdów pod tymi krzewami, ale pochodzenie tego jest o wiele starsze. Na terenie naszej gminy jest to relikt roślinności trzeciorzędowej, czyli sprzed okresu jeszcze zlodowaceń i na terenie naszej gminy zachowało się właśnie to stanowisko azalii pontyjskiej i praktycznie mało kto wie jej brata. To jest wawrzynek główkowy, zwany też karłowatym. Sołectwo Jelna, Tak to powiem ogólnie, i sołectwo Tarnogóra. Mamy w tej chwili w tej części kraju dwa stanowiska roślin trzeciorzędowych, czyli z okresu jeszcze przed zlodowaceniami.
Ale macie też i potężniejsze zabytki przyrody.
O tak, mało kto wie, że na terenie Wólki Łętowskiej w naszej gminie rośnie największy dąb w powiecie, a może w tej części Podkarpacia. Liczy blisko dziewięć metrów w obwodzie.
Pan Janusz Motyka, jak się okazuje, i miłośnik, i znawca przyrody, ale także i historii, dziennikarz, pan Eugeniusz Kolano. Mówiliśmy o takich charakterystycznych cechach tego terenu, zakładach chemicznych w Nowej Sarzynie. Też oczywiście odwiedziliśmy i podziwialiśmy, i wąchaliśmy azalię pontyjską. No ale to także teren wikliniarski. Widzę tu sporo różnych wyrobów właśnie z wikliny, tych bardzo użytkowych oczywiście. To może brzmi groteskowo, ale też produkujecie trumny z wikliny. Oczywiście one są głównie na eksport.
Niemcy głównym odbiorcą, czyli idzie to do Hamburga, do, do Hanoweru.
No, oczywiście służą do kremacji.
Tak, służy do kremacji. Specyfika jest taka, że wiklina ma po spaleniu bardzo mało popiołu i trzeba spełnić też warunki, żeby jak najmniej elementów metalowych było. Musi być ta trumna połączona po prostu w taki sposób, żeby były sploty wiklinowe. Wyroby są przeróżne, bo w tej chwili jest to około osiemset, może pięćdziesiąt do, do dziewięćset wzorów. Z roku na rok po prostu jesteśmy tak jakby przez wyroby chińskie eliminowani tak jakby z tego rynku. Nasze produkty są po prostu takim bardzo dobrym towarem, ale niestety no, ekonomia bierze górę. Wiklina też z biegiem lat się zmieniała. Kiedyś to były tylko kosze, tylko były takie właśnie podstawowe rzeczy. W tej chwili to jest też jako półprodukt do mebli kuchennych. Robimy do, do Anglii, do Niemiec właśnie.
No i może być tak zwana wiklina biała, może być w różnych kolorach. Dbacie też o wygodnictwo naszych czworonożnych przyjaciół, a którzy jest najbardziej rozkapryszony i wygodnicki w domu jak nie kot.
Normalnie potocznie nazywany kot. Kot wieża, czy kot dwupiętrowy, trzypiętrowy. Musi być obowiązkowo poduszeczka, musi być elegancko, też to musi być wszystko mięciutko, też z atestowaną wypychanką, żeby kotkowi nie zaszkodziło.
Pan Eugeniusz Kolano, firma Genex. Na zakończenie mojej wizyty w mieście gminie Nowa Sarzyna stanęliśmy w miejscu bardzo szczególnym dla naszej historii. Ze mną pan Janusz Motyka, który właśnie wyszukuje takie kwiatuszki, takie piękne miejsca i takie ciekawe bardzo rzeczy. Panie Januszu, gdzie my tu jesteśmy?
Jesteśmy w centrum wsi Sarzyna, tuż przy kościele, i jesteśmy przy pomniku wolności wzniesionym przez społeczeństwo w setną rocznicę odzyskania niepodległości.
Takie złamane herby Cesarstwa Austriackiego i caratu Rosji.
Tak, to jest niezwykła symbolika, ponieważ Leżą one u stóp autentycznego słupa granicznego. Udało mi się odkryć tu na terenie wsi Sarzyna zupełnie nieznany obiekt, a tym obiektem jest słup graniczny, oryginalny, który stał, austro-węgierski, który stał przy granicy z Cesarstwem Rosji. Dwa kilometry stąd prostej linii, także środkiem Sanu biegła. Jest to i atrakcja turystyczna, stoimy obok, dokładnie pięć dziesięć metrów obok przebiega szlak rowerowy Green Velo. Widzimy, że tu bardzo często turyści przyjeżdżają oglądać. Jest takich zachowanych w terenie kraju, doliczyłem się siedmiu sztuk. W różnym stanie zachowania, z tego dwa jest w muzeum w magazynie, także w przestrzeni publicznej pięć figuruje. Nasz jest najładniejszy.
Dziękuję bardzo. Pan Janusz Motyk.
Portrety podkarpackich gmin.
A na zakończenie audycji, jak zwykle, pytanie do słuchaczy. Oczekuję na odpowiedzi pod adresem mailowym portretygmin małpa radio kropka rzeszów kropka p l. Prosimy nie zapomnieć podać swojego adresu, a pytanie brzmi: w jakiej miejscowości znajduje się jedyne w Polsce stanowisko dziko rosnącej azalii pontyjskiej?
Portrety podkarpackich gmin.
Do wysłuchania kolejnej audycji z tego cyklu zapraszam w niedzielę za dwa tygodnie.